Czcigodni kapłani, ukochani w Chrystusie siostry i bracia. Tygodnie mijają. Wielki Post zbliża się ku końcowi. Dziś już przecież piąta niedziela Wielkiego Postu. I po niedzieli kuszenia, przemienienia, Samarytanki, niewidomego, mamy dzisiaj niedzielę Łazarza. Ale wszystkie te tygodnie, niedziele zbiegają się i ta dzisiejsza także w pewnym podstawowym temacie, który w Wielkim Poście szczególnie jest pogłębiany. A jest to podstawowy temat naszego chrześcijaństwa. A jest to wiara. Wiara w Chrystusa. Moi kochani, dlatego też całe te rekolekcje zatytułowałem w myśl zresztą hasła tego roku liturgicznego Wierzę w Syna Bożego i w podtytule Święty Jan Paweł II, Apostoł Jezusa. I chciałbym, żebyśmy przeszli razem przez te kilka dni tej refleksji nad tym, co znaczy wierzyć dzisiaj. Co znaczy wierzyć naprawdę w Jezusa Chrystusa i w jakim sensie Jan Paweł II jest nam tutaj apostołem, przewodnikiem, pomocą w drodze do Boga. Moi kochani, piękna Ewangelia, piękna historia, którą przed chwilą żeśmy usłyszeli. Oto zaprzyjaźniony dom. Niewiele takich było, przynajmniej nic nie wiemy w Ewangeliach o nich. Ale w jedno miejsce do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz i dwie jego siostry Maria i Marta, Jezus zaglądał tam często. To byli prawdziwi przyjaciele. Pewnie lubił tam się zatrzymać wieczorem, spożyć kolację, porozmawiać, może wypocząć od tych nieustannych trudów głoszenia Bożego Słowa, spotykania się z ludźmi, uzdrawiania, pouczania, bo każdy potrzebuje przyjaźni i odrobinę ciepła i relacji z drugimi, by się tak poczuć we wspólnocie, jak w rodzinie.
Ale oto ten przyjaciel umiera. Jezus nie zdążył nawet przyjść w godzinę śmierci. Spanikowane siostry Marta i Maria mają nawet do Jezusa pretensje, gdy ten kilka dni później pojawia się u nich w domu, a brat ich dawno już w grobie, ciało, następuje rozkład ciała, bo to przecież gorąca kraina. I Marta, kiedy wyszła na spotkanie z Jezusem, w dość bolesny sposób wyraża swoje emocje. Panie, gdybyś Ty tu był, to może by nasz brat nie umarł. Dlaczego Cię nie było, kiedy być powinieneś? To tak jak dzisiaj ludzie niekiedy pod ciężarem krzyża, dramatycznych wydarzeń, nieszczęśliwego wypadku, jakiegoś dramatycznego pogorszenia się zdrowia, choroby śmiertelnej, utraty pracy, rozpadu małżeństwa czy innych kataklizmów mówią: Panie, Panie, gdzie jesteś? Bo czuję mrok wkoło i moja wiara słabnie. Gdzie jesteś, Boże? Wtedy Jezus Marcie odpowiedział bardzo znacząco. A mianowicie powiedział jej: ja jestem zmartwychwstanie i życie, a każdy, kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Rozumiesz to, kobieto? Nie panikuj, nie lękaj się. Nawet jeśli twój brat umarł, ja jestem w stanie, ja jestem w mocy przywrócić go do życia. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, a wydaje się to kres wszystkiego, bo jak jest koniec życia, to jest koniec wszystkiego. I nie ma odwrotu. I nikomu nie udało się jeszcze przywrócić do życia tego, który już z tego świata odszedł. I nawet najbardziej zaawansowana medycyna nie jest w stanie tego dokonać. Ale Bóg tak. I na znak, że to może uczynić, przywrócił Łazarza do życia. Zapowiedział swoje i nasze zmartwychwstanie. Moi kochani, kiedy czytam to zdanie, dokładnie to zdanie, to pytanie bolesne Marty: Panie, gdybyś tu był, To brat by nasz nie umarł, a potem ta odpowiedź Jezusa, kto wierzy we mnie. Przypominam sobie historię, którą kiedyś wyczytałem w dalekiej Japonii. Była kobieta piękna, urodziwa, wykształcona, została Miss Japonii, najbardziej podziwianą kobietą. Telewizje, kolorowe gazety, nie tylko japońskie, ale i całego świata publikowały jej zdjęcia. Stała się sławna, podziwiana, bogata, szczęśliwa, wyszła za mąż, urodziła dziecko. Wydawało się, że życie dla niej to jest jedno wielkie pasmo szczęścia, powodzenia. Miała wszystko. I nic nie wskazywało, żeby miało być inaczej. Ale jedna chwila. Przyszedł jeden dzień, w którym zobaczyła na swoim ciele dziwne plamy. Udała się do lekarza, a jakże? Lekarz zbadał, ale nie chciał ferować wyroków. Już się domyślał, co to może być, ale odesłał do następnego, a ten jeszcze do kolejnego specjalisty. Bali się bowiem sformułować diagnozy, która była wyrokiem, bo te białe, pojawiające się plamki na ciele owej kobiety to był straszliwy trąd, choroba, która zjada ludzkie ciało jakby za życia. Zaraźliwa choroba. I oto świat się zawalił dla tej kobiety w jednej chwili. Musiała być odizolowana od społeczeństwa, od męża, od dziecka, od rodziny, od sławy, od kariery. Nawet pieniądze, które miała, na nic się już nie przydały. I znalazła się w szpitalu dla trędowatych, z dala od cywilizacji. I można powiedzieć, z najbardziej znanej i szczęśliwej kobiety sięgnęła dna, stała się nikomu nieznaną ani niepotrzebną. Prawdziwy dramat. Ale tam w tym szpitalu poznała misjonarza, księdza katolickiego, kapelana tego szpitala. I to poznanie owego kapłana w tym swoim stanie życia, w swojej chorobie stało się początkiem jej drogi, jej rozmów, jej dyskusji, jej nawrócenia, poznania chrześcijaństwa, poznania Chrystusa, przyjęcia Chrystusa, Chrztu Świętego i wejścia w nową rzeczywistość wiary chrześcijańskiej, wejścia do Kościoła. Jak wiemy, Japonia nie jest krajem chrześcijańskim.
W swoich dziennikach, które potem opublikowała, zawiera się i takie zdanie: wydawało mi się, że miałam wszystko i wszystko dramatycznie straciłam przez chorobę. Ale jednocześnie Bogu jestem wdzięczna, bo w tym szpitalu dla trędowatych wszystko się na nowo zaczęło i można powiedzieć, że zyskałam znacznie więcej, niźli straciłam, bo odnalazłam prawdziwą wiarę w Boga. Moi kochani, to tak, jakby życiem Chrystus odpowiadał nam: kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Kto naprawdę wierzy we mnie i wiara jego jest autentyczna, jest prawdziwym zawierzeniem, jest przylgnięciem, jest zrozumieniem istoty swojego człowieczeństwa w drodze, w niesieniu krzyża, owszem, także jeśli trzeba, w drodze za mną, bo jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje. To właśnie jest owe rozumienie chrześcijaństwa krok po kroku, dzień po dniu. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, choćby dopadła go choroba, nieszczęście, cierpienie, a nawet ludzka doczesna śmierć, która jest nieunikniona. Kochani, jedna rzecz jest pewna na tym świecie. Jedna jest bardzo pewna, że wszyscy umrzemy. Ale nawet i ta śmierć nie jest dramatem, początkiem natomiast życia w Bogu. Moi kochani, chcę sięgnąć teraz myślą Jana Pawła II, który będzie jakimś bohaterem, przykładem, przewodnikiem także w naszych rekolekcjach. I chcę sięgnąć do samego początku. Może starsi jeszcze pamiętają ten obraz, przynajmniej z telewizji, kiedy w 1978 roku rozpoczynał się pontyfikat Bazylika Świętego Piotra. On, potężny mężczyzna, stanął w bramie, w drzwiach bazyliki i trzymał w swoich dłoniach papieski krzyż. Oparł się na nim, na tym krzyżu i z całą mocą wtedy mówił do ludzi: Jakby na otwarcie tego pontyfikatu, 27 lat pięknego pontyfikatu, mówił wtedy po włosku non abbiate paura. Nie lękajcie się, bo ludzie się boją. Każdy z nas się boi. Przeżywamy swoje lęki, w tych lękach jesteśmy w stanie robić różne głupie rzeczy, wpadać w kompleksy, być agresywni, atakować, rywalizować, zniszczyć się i zwalczać właśnie w lęku o siebie, o przyszłość, o utratę tego, co mam. Non abbiate paura. Nie lękajcie się. Otwórzcie drzwi Chrystusowi, mówił wtedy papież. To jest remedium, wiara w Chrystusa. Jest odpowiedzią na wszystkie stresy, ludzkie lęki, dramaty i wydarzenia. Wiara w Jezusa. Jakby tą mocą wiary chciał zarazić ludzi i świat. I napisano potem, że to przyszedł papież Wojtyła z dalekiego kraju, zza żelaznej kurtyny, za którą to kurtyną była szara rzeczywistość beznadziei komunizmu totalitarnego państwa. Już zapomnieliśmy o tym, co znaczy było żyć wtedy. Ale genialny w swoim intuicji André Frossard, francuski pisarz nawrócony na katolicyzm, zapisał: nie, ten papież nie przyszedł z dalekiego kraju. Ten papież przychodzi do nas jak Jezus z Galilei, by być dziś dla nas Jezusem. Piękne porównanie. Ale wyznam wam szczerze, wiele razy z faktu moich studiów w Rzymie przez kilka lat miałem możliwość być bardzo blisko w otoczeniu papieża i prowadzić nawet na prywatne audiencje, czy w Castel Gandolfo, czy w Watykanie, grupki mniejsze, większe, Polaków czy innych ludzi i obserwować Ojca Świętego, obserwować tych, którzy szli na spotkanie, na audiencję z Nim. Miał tak magnetyczną w sobie moc działania na ludzi, że wystarczyło spojrzenie, dotyk, jedno słowo A myśmy się czuli przy nim z jednej strony grzeszni, bo prześwietleni jakby całą świętością Boga, a z drugiej strony ludzie wychodząc po takiej audiencji wychodzili z Watykanu jak na skrzydłach wiatru i przez kilka godzin nie mogli wydobyć z siebie słowa. Tak przeżywali to spotkanie, bo wydawało im się, że otarli się o Jezusa z Galilei. Bo Pan Bóg ludzi używa, żeby do ludzi przemawiać. I to była ta piękna postać świetlana wtedy dla wielu tysięcy, milionów ludzi, którzy się z nim spotykali. Ale moi kochani, skoro zacząłem od początku, chciałbym w klamrze zawrzeć końcówkę jego życia, zestawić jakby ze sobą te lata, 27 lat pontyfikatu i przywołać na pamięć już ostatnie dni i tygodnie papieża, a mianowicie <clears throat> 2005 rok. Oto jesteśmy tak jak teraz, w Wielkim Tygodniu, pod koniec, u progu świąt Triduum Sacrum. Wielki Piątek papież zawsze idzie drogą krzyża w rzymskim Koloseum. Wyjątkowe to miejsce i wyjątkowa modlitwa. Ale ten ostatni raz Jan Paweł II już nie mógł pójść. Był zbyt słaby, zbyt chory, właściwie umierający. Siedział więc w swoim pokoiku na Watykanie i w telewizorze przyglądał się transmisji i uczestniczył modlitwą w drodze krzyża, a w dłoniach trzęsących się już starczych, umierających dłoniach trzymał krzyż z Jezusem ukrzyżowanym i tulił się do Niego. I miało się wrażenie, że ta Jego postać papieska i ten krzyż scalają się w jedno, jak życie i śmierć, jak śmierć i zmartwychwstanie. I to był taki jeden z ostatnich pięknych obrazów symbolicznych, do dzisiaj przemawiających, jak można, jak warto postawić na Jezusa.
Jak tę drogę krzyża, którą Pan odbył w Jerozolimie, idąc na Kalwarię, jest też drogą człowieka. I dlatego my, przechodząc przez kolejne niedzielę etapy Wielkiego Postu i tak chętnie przechodząc przez drogę krzyżowe w Wielkim Poście, czasem idziemy ulicami miast, bo czujemy, że to, co się dzieje wtedy z nami i w nas, jest uczestnictwem w męce śmierci, a za chwilę w zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. W to wierzymy. To jest samo sedno naszej wiary. I gdyby chrześcijanie w to nie wierzyli, cóż znaczyłaby wiara? Ale nie jest tak różowo i sielankowo. Nie wszyscy tak myślą. Badania, jakie ostatnio prowadzono w Polsce na ludziach Kościoła katolickiego, nawet na tych, którzy przychodzą przynajmniej od czasu do czasu do Kościoła na msze święte. Na pytanie, czy wierzysz w niebo, czy wierzysz w piekło, czy wierzysz w zmartwychwstanie, szalenie wysoki procent, prawie 50% odpowiadał: nie wierzę. To jeśli chrześcijanin ma takie poważne wątpliwości, czy po śmierci jest coś więcej, czy jego ciało zgnije w ziemi, jeśli wątpi, czy jest niebo, czy piekło, to można zapytać to, na czym polega nasza wiara? Jeśli nie w to, o czym mówi dziś Jezus w Ewangelii, kolejny raz nam przypomina: ja jestem zmartwychwstanie i życie, a każdy, kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. I dlatego tu jesteśmy. I dlatego słuchamy Bożego Słowa, i dlatego spowiadamy się, i dlatego przeżywamy dar Eucharystii, i dlatego jesteśmy w modlitwie i czuwamy, żebyśmy nigdy nie zapomnieli, nawet wtedy, kiedy krzyż jest ciężki i przywala nas codzienność życia, że Jezus jest, żyje, zmartwychwstały i że On prowadzi nas ku wieczności. Amen.